Witajcie! Dzisiaj bohaterem filmu jest różane pudełeczko w klimacie vintage. Zapraszam. Całe wieczko pudełka, czyli wierzch i jego boki, maluję na biało farbą akrylową. Z papieru ryżowego wyrywam jeden z bukiecików i przyklejam do wieczka pudełka klejem do decoupage. Między wieczko a dół pudełka wkładam folię, co ma na celu uchronienie wieczka przed pobrudzeniem podczas malowania dołu pudełeczka. Farby takie jak widzicie i za chwilę dodam jeszcze troszkę żółtego koloru. Chcę trafić w ten kolor, który występuje na różyczkach na wieczku pudełka. Farby nakładam na pudełeczko pędzelkiem w taki sposób, aby powstały smugi.
Dół pudełeczka wygląda tak. I teraz tymi samymi farbami maluję wnętrze pudełka, ale tylko na dole, bo w połowie okazało się, że farby zostało mało. Ale żeby nic nie zmarnować, po prostu dodałam białej farby do tego, co mi zostało. I takim rozjaśnionym kolorem pomalowałam wieczko pudełka od spodu, znaczy od środka i taką małą przegródkę, która jest w tym pudełeczku w zestawie. Mój pierwszy pomysł był taki, żeby wieczko pudełka było białe, czyste, tylko z odbitym wzorem z szablonu, no ale nie wytrzymałam. No nie wytrzymałam, musiałam domalować tło. Zdecydowałam się na taki brudno-zielony. Farby nakładam gąbeczką, mieszam na bieżąco na wieczku pudełka, żeby kolory ładnie się przenikały.
Różową farbą ochlapuję dół pudełeczka od wewnątrz i od zewnątrz. To jest farba, która została mi z malowania właśnie tego wieczka od spodu. I często jak mam prace, w których dużo maluję, to zostawiam sobie tą farbę gdzieś tam zapakowaną w folię, bo nigdy nie wiadomo, czy mi się później nie przyda. A przyznam szczerze, że dorobić drugi raz ten sam kolor, no jest trudno. Dodaję jeszcze trochę białych chlapnięć i po wyschnięciu tej farby zabezpieczam całą pracę lakierem. Tutaj opowiem Wam, dlaczego warto zabezpieczać pracę lakierem na każdym etapie. Nie pokazywałam Wam tego, żeby już nie przedłużać, ale ten szablon odbijam trzeci raz. Pierwszy raz wyszedł mi za ciemny, po prostu źle dobrałam farbę. Drugi raz mi się rozmazał i to jest trzecie podejście. Dzięki temu, że praca była zabezpieczona lakierem, bez żadnego problemu byłam w stanie usunąć to, co nie wyszło. Farby troszeczkę zostało, więc postanowiłam ochlapać jeszcze delikatnie pudełeczko. Pudełeczko będzie matowe i lakier nakładam gąbeczką, z tego względu, że ja już mam końcówkę lakieru i jest on nieco zgęstniały, więc nakładając go pędzelkiem porobiłabym smugi. A po drugie, takie nakładanie gąbką daje taką delikatną strukturę i subtelny efekt patyny, czyli dodatkowo postarza mi pracę.
Na tym etapie można by skończyć, ale ja nie lubię, więc zdecydowałam się ozdobić jeszcze delikatnie dół pudełeczka. Znalazłam na papierze taki malutki bukiecik i on idealnie nada mi się na mini dekorek. Papier oczywiście przyklejam klejem do decoupage, a następnie zabezpieczam to wszystko lakierem. Na bokach pudełeczka odbijam wzór z pieczątki, a następnie między tymi moimi stempelkami przyklejam dekoracyjny owal. Gotowe pudełeczko wygląda tak. Listę materiałów zostawię Wam w opisie filmu. Bardzo Wam dziękuję za uwagę i jak zwykle zachęcam do subskrybowania mojego kanału. A jeśli podoba Wam się to, co robię i chcielibyście mnie wesprzeć, możecie postawić mi kawę na platformie Buy Coffee. Dziękuję.